Na zajęciach w ostatni weekend zachowałem się jak stary belfer i dało mi to trochę do myślenia. Sytuacja wygląda tak. Zaczynają się zajęcia. To są ostatnie zajęcia tego dnia. Ja mam resztki ludzkich cech zużytych w ciągu całego dnia, a właściwie w ciągu całego pełnego wrażeń weekendu. Zajęcia się zaczynają i na początku tych zajęć, jak studenci się zbierali, usiadłem sobie za biurkiem. I zwykle, kiedy zaczynam mówić, to wstaję. A tego dnia mówię, mówię, mówię i pytam, dochodzi do jakiejś wymiany, dochodzi do jakiegoś zadania. No i ja się orientuję, że ja siedzę. To znaczy już przynajmniej 10 minut siedzę za biurkiem. I oni robią, ja mówię, pokazuję, ale pokazuję zza biurka w stronę tablicy, do której to wezwałem osoby, które oponowały najmniej. No i siedzę za tym biurkiem i mówię sobie, chłopie, siedzisz za biurkiem jak stary belfer, jak taki klasyczny staruch. I przyglądam się tym swoim myślom i też jakby prowadzę zajęcia. No i dochodzi do zakończenia zajęć. No i pytam, czy zauważyliście, że w trakcie dzisiejszych zajęć coś było inaczej? Większość mówi, że nie. Jedna tylko osoba zorientowała się, że pan cały czas siedział. I pytam ich, czy to jest jakaś różnica w prowadzeniu zajęć dla was? To, że ja siedzę, to, że ja nie wiszę nad wami, nie góruję, nie przytłaczam, bo trochę mam takie wrażenie, w którymś momencie tego siedzenia mówię sobie, no super chłopie, że siedzisz, no nie dominujesz, nie powodujesz, że to jest wszystko o tobie, nie trzeba wodzić wzrokiem, bo nie wiadomo za czyich pleców się nagle wyłonisz. Po prostu jest bezpiecznie, bo wiadomo, usiadł, siedzi tam. Oni mówią, że za dużego wpływu na te zajęcia to nie miało, że było jak zwykle i to raczej takie pozytywne jak zwykle. No i ja wychodzę z tych zajęć i mówię sobie, kurczę, ale byłoby fajnie, jakbym to wymyślił przed tymi zajęciami. W sensie mógłbym sobie w głowie powiedzieć i teraz tutaj powiedzieć, że zrobiłem świadomy eksperyment. Nie zrobiłem świadomego eksperymentu, on się uświadomił w trakcie trwania. No i myślę sobie o takich zachowaniach, które wkładają człowieka do kategorii stary belfer. Myślę sobie, że jedną z takich rzeczy jest pożółkły zeszyt, w którym się zapisuje rzeczy i odczytuje z tego zeszytu i to na każdych zajęciach to samo. <clears throat> Może jest to jakaś oznaka starobelferstwa, jakiejś takiej starej szkoły. Może jakaś forma, nie wiem, takiego stanowczego wymagania, takiego, że tak, okej, rozumiem, ale jednak i tak trzeba będzie to zrobić. I zaczynam sobie w głowie układać, jakie są takie sygnały, takie zachowania, które sygnalizują, że ktoś jest staroświecki, albo że po prostu wpada do kategorii stary belfer. I czego my w związku z tym nie robimy, żeby uniknąć takiej klasyfikacji, żeby ludzie nie wrzucili nas do kategorii, o, to już jest człowiek na wypaleniu, albo na wyjściu, albo w ogóle już go nie ma. Tak naprawdę tylko przynosi jakąś swoją zewnętrzną powłokę, ale w środku już go nie ma. I kiedy myślę sobie o tym, to widzę bardzo wiele rzeczy, które robię. Na przykład to, że w trakcie moich zajęć nie ma multimedialnej prezentacji. Prezentacja polega na tym, że ja piszę markerem po tablicy. I to przynosi czasem zaskakujące efekty, bo okazuje się, że na przykład niektórzy decydują, że będą te zapiski swoje, czy tam moje zapiski na tablicy przenosić do swoich notatek na różne sposoby, czasem nawet bardzo takie, bym powiedział, technologicznie i zaawansowane. Gdzieś tam mają w notatkach zdjęcia tych tablic, które pełnią taką funkcję raczej kotwicy pamięciowej, że potem trzeba będzie to wszystko, co na tej tablicy jest nabazgrane w skrócie, rozwinąć w swoich notatkach. I daje mi to takie poczucie, że jakby no trzeba usiąść do jakiejś literatury, bo tam się pojawia jakieś nazwisko i trzeba wiedzieć, po co to nazwisko na tej tablicy się znalazło i dlaczego ono jest koło dwóch pudełek, na każdym napisane jedno słowo i koniec. Więc może tam jest coś, czego trzeba się jeszcze nauczyć. Mam jakąś taki szacunek do tych starych metod i mam wrażenie przede wszystkim, że one są dla mnie jakoś naturalne. No i wracam do tego siedzenia za biurkiem. No bo faktycznie zmęczenie po całym weekendzie, ostatnie zajęcia, czyli już taka perspektywa, że jak tam zadzwoni dzwonek, dobiegną zajęcia do końca, to pakuję się do auta, jadę do domu i to będzie fajne. I już nie będę musiał mówić mądrych rzeczy, już nie będę musiał tego swojego głosu używać tak bardzo, tylko będę mógł sobie w cichości. Tej cichości też nie było, bo jakąś taką miałem potrzebę sobie pośpiewać w samochodzie. Ale już bez publiczności, na całe szczęście, dla jakiejkolwiek publiczności. No ale myślę sobie, jesteś zmęczony, siedzisz za biurkiem i to siedzenie jest jakoś w zgodzie z tym twoim zmęczeniem. Siedzisz za biurkiem i Rzeczy się dzieją. Ludzie są zaangażowani, ludzie podchodzą do tablicy, coś pokazują, ktoś tam pyta, dogaduje, ktoś zadaje pytanie. Na niektóre pytania są odpowiedzi, na niektóre nie ma. Na niektóre są odpowiedzi, które, że tak powiem, wykształciłem w osobach studiujących i odpowiadają takimi zwrotami, które trochę w żarcie, ale też z dużym przekonaniem, że właśnie tak trzeba myśleć, albo taką myśl przynajmniej raz trzeba w głowie mieć. Jakby wyuczyłem. Co daje mi jakieś takie poczucie skuteczności, tak, pamiętają. Może pamiętają tylko to, co jest śmieszne, ale jednak pamiętają. Więc siedzę za tym biurkiem i mówię tak, to jest dzisiaj moje miejsce. Będę się tego trzymał. Zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy, kiedy mnie porwie i kiedy mnie zmusi do tego, żebym w jakimś tam właśnie porywie entuzjazmu wstał i coś narysował i tak dalej. Ale przy tablicy już ktoś jest, nie ma co się tam wpychać. I też jestem w jakiejś zgodzie na to, że no to nie zawsze musi być tak ekspresyjnie pokazane, opowiedziane i tak dalej. Może jest tak, że niektórzy siadają w ostatnim rzędzie właśnie po to, żeby nikt do nich nie podchodził, żeby nikt z nimi jakiś tam, nie wiem, bliskiego kontaktu nie nawiązywał. Więc wydaje mi się, że to było w zgodzie ze mną wtedy. To nie jest tak, że ja już od teraz zawsze będę siedział za biurkiem, chociaż dostrzegłem, że jest w tym jakiś urok. I myślę sobie, że czasem tak jest, że wbrew jakimś swoim potrzebom robimy lub nie robimy czegoś, żeby nie zostać przypisanym do kategorii. I to nie jest nowe odkrycie, i to nie jest, nie wiem, wspaniałe i tak dalej, ale po prostu poczułem to, jak bardzo to może być ograniczające i bolesne dla osób, które uczą, że im czegoś nie wolno. Że im nie wolno jakiegoś zwrotu, jakiejś formy dotyku, jakiejś formy dotyku na zasadzie porozmawiajmy o tym, co czujesz, dotyku na zasadzie widzę, że dzisiaj jest ci ciężko, źle się czujesz, nie? Dotyku mam na myśli takiego bezpośredniego mówienia do osoby, ale też czasem poklepania po ramieniu, jakiegoś takiego postawienia granicy i powiedzenia nie, teraz nie ty mówisz. I myślę sobie, że to jest jakieś takie bardzo, bardzo osobiste, a czasem się powstrzymujemy przed takimi rzeczami. A są też rzeczy, które robimy z drugiej strony, bo się wymaga tego, że współczesny, nowoczesny nauczyciel będzie robił w taki sposób. Na przykład będzie miał prezentację, w której będą memy, albo będzie miał prezentację, w której będzie film, albo będzie robić sprawdzanie wiedzy przy pomocy cyfrowych jakichś tam narzędzi, gdzie można sobie kliknąć odpowiedź i nie wiem, ptaszek wyleci, albo melodyjka zagra, albo coś tam. I mam wrażenie, że to też jest, albo może być, w niezgodzie, że ja to robię mimo tego, że ja nie chcę tego robić. I trzeci jakiś taki kontekst, który mi tutaj się pojawia, to jest coś takiego, że ja czasem robię coś, czego nie chcę zrobić, bo jestem w niezgodzie na to i mówię o tym. Robię to, mówię wam o tym, proszę was o to, ale chcę, żebyście to zrobili, ale też nie chcę, żebyście to robili. I tłumaczę dlaczego. Dlaczego uważam, że należy to zrobić, mimo tego, że jest powód, żeby tego nie robić. Trochę dlatego, żeby pokazać wybór, trochę dlatego, żeby pokazać, że nie zawsze jesteśmy w jednoznacznych sytuacjach, że my zawsze robimy tylko to, co chcemy i nie robimy tego, czego nie chcemy. No niestety moje doświadczenie jest takie, że no ja tak nie mam. Ja czasem robię rzeczy, których nie chcę, czasem nie robię rzeczy, których chcę. I ukrywanie tego i uśmiechanie się i mówienie tak, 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 tak właśnie trzeba, jest niesprawiedliwe wobec osób, które studiują, ale też wobec mnie. Ja tak sobie siedząc za tym biurkiem pomyślałem, kurczę, może ja też jestem w tej edukacji jakimś tym człowiekiem i mam swoje jakieś dziś potrzeby, ochoty i cele, i myśli, i plany na to, co zrobię, jak już stąd wyjdę. I w końcu myślę sobie, że siedzenie za biurkiem ma pewnego rodzaju taką funkcję, gdzie to biurko i to siedzenie jest granicą. Ja jestem tu, wy jesteście tam. Ja jestem na mojej katedrze. Ja jestem oddzielony, jestem odseparowany i tu jest sfera mądrości, a tam jest sfera znikającej głupoty. I pomyślałem sobie, że może tak być, to może się wiązać z takim skojarzeniem, natomiast sposób siedzenia za tym biurkiem i sposób prowadzenia tych zajęć może powodować, że ta granica po prostu nie istnieje, że ona jest tylko fizyczna, tak? W postaci tam kawałka drewna między mną a pierwszym rzędem. I może być tak, że my jesteśmy fizycznie od siebie oddzieleni, ale umysłowo nie. Jesteśmy bardzo blisko siebie, przeżywamy siebie, przeżywamy to doświadczenie w taki sposób, że blisko nam do siebie i możemy żartować, i możemy mówić rzeczy, które są błędne i sprawdzać, co z tego wyniknie. Możemy mówić rzeczy, które są dla nas bardzo ważne i bardzo mądre i spotkać się z jakimś tam szacunkiem i umieszczeniem tego w kontekście całej grupy. Więc myślę sobie, że w takim, nie wiem, ale podsumowaniu tego, co chciałem dzisiaj powiedzieć, że są narzędzia, są sposoby, są techniki, są działania, które przypisaliśmy do jakichś cech i w związku z tym one marnieją, nie korzystamy z nich, podczas kiedy one potrafią być bardzo skuteczne i właśnie być w zgodzie z nami.
Może być też tak, że taką starą formę jesteśmy w stanie wypełnić nową treścią, nowym doświadczeniem. Że siedzenie za biurkiem może być oznaką tego, że mi się już nie chce i po prostu nie chcę was widzieć i to biurko i w ogóle wszystko we mnie dzieli mnie od was. A może być tak, że to siedzenie za biurkiem jest jak siedzenie za pulpitem samolotu, gdzie ja po prostu mam całą kontrolę, wszystkie rzeczy, wszystkie, nie wiem, komputery, listy obecności i tak dalej. Jestem w stanie za tego centrum dowodzenia prowadzić skutecznie zajęcia. I może być tak, że robimy rzeczy, których nie chcemy robić, bo wypada je robić i nie wypełniamy ich sobą, nie wypełniamy ich treścią. Ludzie, którzy są po drugiej stronie, czują, że to jest jakiś przymus, że to jest jakieś cringe'owe, że to jest jakieś takie nieprawdziwe, to co ten człowiek nam oferuje. Robimy to, no bo trzeba to robić i to buduje jakąś fikcję, to buduje jakąś granicę między nami, bo nie wolno mu powiedzieć, bo będzie mu smutno, że my tak naprawdę to nie lubimy tego Kahoota albo tego kogoś tam. W związku z tym może być tak, że metoda, która kojarzy nam się z separacją, oddzieleniem, tak naprawdę może zbliżać, a metoda, która ma zbliżać, może oddalać. I problem nie jest w tym, co robi, jak się ustawia, tylko co ma w głowie, co chce przekazać, z jaką relacją przyszedł, jaką relację buduje w trakcie tych zajęć i co on tak naprawdę chce. I wydaje mi się, że to jest pierwotne i najważniejsze i wszystko inne podporządkuje się pod to. Że każda metoda, która... Okej, nie każda. Właśnie sobie pomyślałem o metodach takich, nie wiem, przemocowych pod tytułem wyciągamy karteczki. No wydaje mi się, że nie da się jakoś, albo ja nie umiem przyjaźnie zmusić ludzi do niezapowiedzianej kontroli wiadomości. Nie. Może tak, nie wiem, ja nie umiem. Natomiast chodzi o to, że jest jakiś zespół działań, umiejętności, takich interakcji z osobami studiującymi, które wrzuciłem sobie w głowie do kategorii nie wolno ci tak robić, a teraz chciałbym sobie je przejrzeć i zastanowić się, czy ja ich nie robię, bo ich nie umiem, czy ja ich nie robię, bo ktoś powiedział, że tak nie wolno robić. W związku z tym w najbliższym tygodniu będę je wszystkie testował, bo nikt mi nie będzie mówił, co mi wolno, a co mi nie wolno na moich zajęciach. Wyzwań i rozwoju.